Dzień dobry moi drodzy, witam Was w nowym filmie. Robimy sobie na chwilę przerwę od vlogmasów na taki lekko świąteczny foodbook. Na śniadanie mamy szarlotkę w formie koktajlu. Na obiad coś dla fanów włoskiej kuchni, czyli makaronowa pizza z dodatkiem grzybów, co by było trochę bardziej świątecznie. Na kolację, słuchajcie, sałatka jest w świątecznych kolorach. Ona, bo to sałata, ale mamy tam czerwone i białe dodatki. Foodbook w tym czasie nie mógłby się obejść bez grzanego winka, na który w tym filmie też zostawiam Wam fajny przepis. Mam nadzieję, że Was trochę zaciekawiłam. Jeżeli tak, to zapraszam do kolejnej części filmu, w której pokazuję Wam, jak przygotować wspomniane wcześniej przepisy. I zaczynamy, to są nasze składniki. Mleko migdałowe, bo to jest moje ulubione. Możecie wybrać takie mleko, jakie lubicie, zwykłe czy roślinne. Mamy cynamon, mamy imbir, małe jabłko, mała gruszka i coś, co po prostu jest sekretnym składnikiem, czyli masło orzechowe. Gruszkę miksuję ze skórką, bo skórka w gruszce mi nie przeszkadza. Jabłko obieram. Będę dodawać przyprawy. Mamy tutaj cynamon i imbir. Z cynamonem, kochani, trzeba ostrożnie, bo cynamon jest bardzo wyczuwalny. Dosłownie taka szczypta ląduje do naszego koktajlu. I podobnie jest z imbirem. Całe pół łyżeczki, taka 1/3 łyżeczki. Dalej leci szklanka ulubionego mleka. Na koniec zwieńczenie, czyli masło orzechowe. Dodaję taką małą płaską łyżeczkę. Ostatni krok, miksujemy wszystko, aż połączy się w taką gładką masę. Na wierzchu posypałam jeszcze dla dekoracji cynamonem. Jeśli wolicie gęstszą konsystencję, to możecie dodać trochę mniej mleka i dorzucić banana, albo zamiast mleka możecie dodać jakiś gęsty jogurt. Ja akurat lubię taką konsystencję, bo bardzo lubię pić przez słomkę. Przyszedł czas obiadu. W którymś z ostatnich filmów Wam pokazywałam, że robiliśmy kaszę z pieczarkami, no i zostało nam pół opakowania, także pieczary trzeba zużyć. Zrobimy sobie coś fajnego. Pizzę makaronową, do której zrobienia potrzebujecie serka mozzarella, trochę oliwy, makaron penne albo jakiś inny, jaki tam lubicie. Oczywiście pieczary, pomidory krojone. Ja tutaj mam akurat wersję z czosnkiem, jakąś swoją ulubioną szynkę. Ja mam trochę salami, mam też szynkę gotowaną, dwa ząbki czosnku, szczyptę soli, I z przypraw oregano, tymianek i bazylię. Mam tutaj też naczynie żaroodporne, w którym będę tą pizzę makaronową zapiekać. Korzystam z tego przepisu z kuchni Lidla, przepis Ibiszowej. Biorę pieczary, to je opłukam. Potrzebny jest nam do tego ugotowany makaron, także najpierw sobie wrzućcie makaron do wody. Ja wrzucę mniej więcej połowę tego opakowania, a tu w opakowaniu mamy 400 gram. Zaczynam od krojenia czosnku na plasterki. Teraz się zabieramy za krojenie pieczarek. Rozgrzewamy mniej więcej tak łyżkę, dwie oliwy. Właśnie mi się ugotował makaron. Już leży w zlewie w odcedzaku. Wrzucamy czosnek i dosłownie chwileczkę go podsmażamy. Czosnek nam się zarumieni, dodajemy do tego pieczary. Podsmażamy je do momentu, kiedy się trochę skurczą i oddadzą trochę wody. Już trochę pieczarki zmalały, puściły wodę, więc możemy przejść do następnego kroku. Będziemy dodawać pomidory z puszki i wyjdzie z tego właśnie taki fajny sosik pomidorowy do naszej makaronowej pizzy. I czekamy, słuchajcie, aż się to zagotuje. Ale tymczasem oczywiście trzeba doprawić. Ja tu jeszcze dodam szczyptę oregano, a nawet nie szczyptę, bo akurat oregano uwielbiam. Troszkę bazylii. No i odrobinka tymianku. Zaczęło bulgotać. Sosik się zagotował. Jeszcze 3 minutki. I w tym czasie możecie wysmarować naczynie żaroodporne oliwą. Ściągam z ognia. Na pierwszą warstwę idzie makaron. Potem, słuchajcie, idzie nasz sosik pomidorowy z pieczarami. Właśnie sobie przypomniałam, włączamy piekarnik. 180 stopni. Góra, dół. Skrapiamy odrobinką oliwy. Kiedy się gotowała ta zapiekanka, już pokroiłam sobie mozzarellę. Będę ją układać, tylko kurczę, nie wiem, czy nie mam jej trochę za mało, więc myślę, że dołożę sobie tego sera. Mam jeszcze pozostałości takiego cheddara, który już twardnieje. Kroję go też. Przechodzimy do układania ulubionej szynki. Zużyję to salami. Posypię sobie bazylią, żeby to rzeczywiście wyglądało jak pizza. Przygotowane naczynie wstawiamy na 15 minut na 180 stopni.
Dobra, kochani, przyszedł czas na kolację i ani ja, ani Kamil nie mamy ochoty na nic ciężkiego, no bo ta zapiekanka była dosyć sycąca. Także wymyśliłam, że zrobię sałatkę. Składniki, możecie wziąć jaką chcecie sałatę. Ja tutaj mam akurat miks sałat, daktyle, gruszkę. Tutaj mi jeszcze została taka szynka, serek feta, pomidorki. Jeżeli chodzi o przyprawy, no to mamy sól, pieprz i do sosu syrop z agawy i takie gęste balsamico. Właściwie z krojenia to mamy tylko gruszkę i pomidorka. Zabieramy za krojenie gruszki. Będę ją kroić w takie długie słupki. Teraz pomidorki kroję w takie malutkie plasterki. Będziemy dodawać serek feta. Myślę, że gdzieś może z tyle. Kamil lubi ser. Także sera nigdy nie żałuję. Wziąłam też 7 daktyli i je tylko tak z grubsza, mniejsze kawałeczki. Fajne i dodają słodkości tej sałatce. Daktyle i gruszka i feta to jest jedno z moich ulubionych połączeń. W talerzu już sobie ułożyłam sałatę. Teraz dodaję szynkę. Wkładamy gruszkę. Dodajemy pomidorki, daktyle, no i kruszymy ser feta. Ja do takich sałatek lubię też używać sosu balsamico. Teraz syrop z agawy, trochę soli i trochę pieprzu. Sałatka gotowa. Mamy już śniadanie, obiad i kolację, ale czymże by był foodbook w okresie vlogmasowym bez grzańca? Stwierdziłam, że spróbujemy czegoś nowego, dodamy trochę więcej przypraw. Do zrobienia naszego grzańca będzie nam potrzebne oczywiście winko, sok malinowy, można dodać też cukru. Z przypraw mamy cynamon, goździki, cukier waniliowy i imbir, pomarańczki, które będziemy zaraz nadziewać goździkami. Także zabieramy się do roboty. Dwa plasterki sobie zachowujemy i wsadzamy do naczyń, w których będziemy podawać, a resztę nadziewamy. Odpalamy kuchenkę na malutki ogień. Maniek mi otworzył winko. Wlewam tak mniej więcej połowę winka. Dodajemy nasze pomarańczki, które zostały.
Łyżeczkę cukru waniliowego, łyżeczkę brązowego cukru, trochę syropu malinowego. Syropu leję tak na oko. Dosypuję też na oko troszeczkę imbiru. Tak samo na oko, tylko trzeba uważać z cynamonem, bo cynamon się lubi sypnąć. Troszeczkę cynamonu. Grzejemy. Ważne jest, żeby nie zagotowywać grzańca, bo wtedy wyparuje Wam cały alkohol. Ojejku, jaki dobry. Podgrzewamy go troszeczkę i będziemy przelewać do kieliszków. I to już by było tyle z tego filmu. Dajcie koniecznie znać, która potrawa podobała Wam się najbardziej i czy może zainspirowałam Was do zrobienia którejś z nich. Mam nadzieję, że tak. Ja się tymczasem z Wami żegnam. Do następnego. Buziaczki, pa pa!